W mieście obserwujemy również e, taką turystykę bardzo krótkoterminową. Są to osoby, które na przykład wracają z nadmorza, z gór, e, jadą gdzieś tam dalej do domu, albo właśnie nie jadą w trasie i do miasta faktycznie zajeżdżają. Jednym z powodów jest głód. E, nie zabytków, a prawdziwy głód, e, czyli przyjeżdżają do naszych lokali gastronomicznych, których e, Głogów jednak oferuje dosyć sporo. E, Kuchnie różnego świata, e, na każdą kieszeń, e, różnego e, rodzaju restauracje. I tutaj faktycznie e, widać to po różnych tablicach rejestracyjnych chociażby, ale też potem te osoby często mają jeszcze jakąś tam, powiedzmy, godzinkę, półtorej e, czy dwie godziny, e, przychodzą do naszych centrów informacji turystycznej, pytają, co mogą zobaczyć, mają na przykład godzinkę czy dwie. E, No to wtedy oczywiście zawsze proponujemy wieżę ratuszową, ponieważ wchodząc na te wszystkie dwieście osiemdziesiąt cztery schody wieży, poznajemy po drodze historię miasta, w związku z tym jest to chyba najlepsze miejsce, gdzie można e, sobie zacząć od zwiedzania Głogowa. Oczywiście chętnie też przychodzą do Sukiennic, do bloku koszarowego. Jeśli mają więcej czasu, proponujemy oczywiście zamek. E, jeśli jest to niedziela, to zapraszamy również krótko przed mszą albo po mszy. Jest szansa wejść do kolegiaty na Ostrowie Tumskim. E, może skorzystać z oferty mariny, czyli kajaki wodne, e, ewentualnie rowerki wodne. Więc tutaj ta turystyka taka kilkugodzinna też całkiem dobrze się ma. Obserwujemy właśnie głównie wzmożoną w okresie wakacyjnym, e, ale też właśnie na weekendy i tutaj ta grupa też jest dosyć znaczna, jeśli właśnie chodzi o, o całość turystów, którzy do Głogowa przyjeżdżają.